Cześć, yo, yo, siemanko, z tej strony Anonimowy Ziomek i witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Minecraft z ziomkami. Jest już to drugi sezon, a dziś ze mną są
Sosja kropka p l.
i...
Nie, jeden, dwa, trzy.
I dzisiaj będziemy szli sobie do Netheru. O nie, zombiak mały. Nie mówcie, że ginę na sam początek. Znaczy nie mały, tylko duży.
Yy, jak coś, to ja jestem w Netherze właśnie, ja jestem w
To ma drewno.
Nie wiem, nie mam.
Netherze. Jak ktoś idzie do mnie, bo ja nie zbudowałem domek taki.
Ja idę. Właśnie u sosjo kropka p l jest odcinek, jak byliśmy tutaj w Netherze i właśnie po prostu gasty nas zabijały, ale z-, ja zabiłem dwóch, Sosjo ile?
No taki luźny odcinek jest. Ja dwa też.
Ja b-, ja będę przodem szedł.
Ja, ja jeden. Ja jeden. Ej, chodźcie do mnie.
Czekaj, muszę, bo muszę nagrywać. Ej, u ciebie to już było.
Chodźcie do mnie, bo ja zbudowałem domek.
Tutaj idziemy prosto, prosto.
Ja zbudowałem domek.
Ja to zbudowałem, bo oni nie mogli za bardzo.
No ja domek zbudowałem.
Panie, a ja, ca a ja całą kopalnię myśmy z Nikiem budowali.
Idziemy tutaj. Idziemy tu, tu. Skręcamy tu. Idziemy prosto.
Teraz musimy z te...
Już jesteśmy przy wyjściu. Zaatakowało nas bardzo dużo gastów, ale odbijaliśmy po, po, po prostu pociski i
Chodź. Chodź, ja was prowadzę do mojego domu.
No te pociski
Chodź.
w ten sposób ich zabijaliśmy.
są najgorsze.
Chodź.
Jaki dom? A to się da rozwalić?
Y, no.
A gaz rozwali to?
Y, tak, ale y, nie zobaczy nas.
Pigman!
Chodź, ziomek, nie bij go.
Co ten? No to...
Chodź, ja...
Ja kopalnię tutaj robię. Ja tu robię.
No, róbcie kopalnię właśnie.
Tak wygląda ten domek.
Ja
No i to taki luźny odcinek będzie na spontanie nagrywany, ale dymy są przednie, naprawdę.
A robię kopalnię.
Ktoś idzie ze mną robić jolo?
Dobra, ja mogę na odcinku, dobra.
Jolo?
To idziemy.
Nie, jolo jeszcze nie. Muszę, musimy się przygotować, żeby mieć dużo kwart tego netherracka.
Jakie jolo? O co wam chodzi?
No, żeby... I wychodzimy szybko. Ja muszę mieć dużo netherracka.
A, tego, tego...
Tylko...
No to co ja zbudowałem domek.
Tego, co wszystko jest.
Netherrack, a wiem, no, dobra.
To budowałem tylko domek.
I co z tego zrobisz?
No właśnie, będzie mi się podsadzać równe. O, kwarc znalazłem.
Ja wychodzę, bo chcę kwarc kopać.
A ja mam kwarc.
Ja tu po to jestem, żeby kwarc kopać.
A ja mam kwarc. Ja kopię kwarc.
No i co, ale trzeba więcej kwarcu mieć.
Mam dużo kwarcu.
Zabiłbym Pigmena.
Ja tu no, mogę nawet życie poświęcić, żeby kwarc mieć. Bo tak nic nie mam.
Ja poświęciłem raz.
Tak nic nie mam tylko cennego.
A wiesz, że ja tak... Wiesz, że ja zrobiłem jolo.
Ja nether block, nether block traktuję, żeby się podsadzić, jak dirta. Tak bym do niego nie spadł.
No, ja też.
Kurde, no nie zabiję go.
Tak, tego mamy dużo. I to szybko się niszczy.
Znaczy zabiję go, ale nic nie lotnęło z niego.
O ja ci już mi się zaraz kilo zepsuje, boję się.
Ja mam dwa kilofy.
Boję się. Czekaj, to na szybko.
Oby nas gasty tutaj nie...
O, ej, dokopałem się. Wyjście zrobiłem. Ej, mamy wyjście awaryjne.
Ej, zrób, zrób nick jakąś wieżę, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy wyjście.
Ej, a, że ok, to ja idę.
Gdzie mamy wyjście?
No. Kto ma dużo H P, jak, że jak skacze, to się nic nie stanie.
Y, ja, ja nie, bo ja mam już...
A gdzie, gdzie jest to wyjście? To ja zrobię.
Kurde, ginę.
A gdzie jest to wyjście? Ja zrobię.
O tu, gdzie ja zrobiłem? O, o.
Gdzie? Nick.
O, po, co, skop tą wieżę, skop tą wieżę.
Aż przez przypadek wyłączyłem, będzie cięcie i dojdę zaraz.
Bo spadłem.
Widzimy już się po cięciu, a ja już idę w drogę i szykuję się do netheru. Więc yy, wezmę może kilof.
Zosta- zostawcie srapki. Aha, srapki.
Właśnie, ile srapek mają dobić?
Srapki.
E, pięć.
Pięć srapek.
Nie. Ja bym proponował dziesięć. Jak dobiją dziesięć, wlatuje nowy filmik. Znaczy i tak wleci, no ale za, wtedy zachęcacie mnie w ten sposób do robienia filmików.
Wtedy może pobiją rekord. Nasz rekord.
Właśnie i wla...
Gdzie jestem? Gdzie jestem?
Dobra, ja już wchodzę do portalu.
Nie no, ten główny, ten odcinek będzie...
Patrzcie, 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 slime.
Przedni.
Taki slime. To jest taki ten netherowy slime.
On mnie bije. Zdechłem zaraz.
A, widziałem, to zaraz ja pokażę widzom.
On mnie bije, on mnie bije, ja się go bije!
Ten slime?
Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Jestem na dalszym pię- jakimś niższym piętrze.
Na niższym biomie jesteś?
Tak jakby taki średni trochę.
Hehe.
Ale się boję tego.
No, niskim.
Weź, ja tu jestem taki słaby w tym wszystkim. Średni jestem takim biciu.
Jadłem.
Gracz przez kostkę magmy. Magmy.
Ja, ja to mam naraz.
No właśnie, no to magma.
Ja to mam naraz kilowe.
Ale wie, bo to był większy niż taki glutek.
Uuu, ja go zabiję.
Jakie gówno miałem jakieś.
Idzie Pigman.
Ej, czekajcie, gdzie jest? A.
Ale będę musiał cisnąć.
Elo i Nara.
Dzisiaj będziemy chyba ciągle w netherze.
Ten piasek duszy jest najgorszy.
Jak się
Ej, Withera byśmy mogli zrobić.
No, ale trzeba czaszki.
Wiem, a skąd my to weźmiemy.
No.
Kurczę, no.
Ile wy macie deadów?
Ja ginę ciągle, bo biję pigmenów.
Ej, bo mnie bijcie. No po co bijecie pigmeny? Tak to zawsze od razu
Ja nie
Dobra, wezmę.
będą.
biję. Mnie slime ten jakiś, ten, o, e, nie widziałeś tego slime'a?
Wezmę, wezmę żelazny ten, to może jakoś wtedy będzie lepiej. A...
Ej, się tam podkopię, bo tam jest na pewno.
Bo chcę mieć ten złoty miecz, żeby trochę było coś.
Tylko że to nie ma...
Ja, weź, złoty miecz dużo bije, a ja się...
Ej, tam jest ten glowstone.
No, mam
Ja idę glowstone rozwalić, bo się zawsze przyda.
No właśnie, ja...
O, nie, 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 nie.
glow.
O mnie, o taki duży ten właśnie.
Przez kostkę magmy.
Kostka ten slime.
<laughs> Ty.
Kostka. Nie no, gdzie mam spawn pointa tak daleko?
No.
Tak daleko.
Ej, by, by ktoś pisał spawn point.
Tak blisko.
Spawn point.
Ja muszę. Teraz ja piszę spawn point.
Lubię, bo gramy na kodach. Ja też piszę spawn point.
Połączyłem w razie czego kody. Mhm. Ale...
Co wpiszesz? Spawn point?
No.
To...
Piszę spawn point, no i co? Że jak zawsze zdechnę, to będę tam się respił. Bo nie chcę ciągle przy łóżku. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
Co?
Creeper.
W domku?
No, w naszej kopalni.
O nie.
Jak rozwali, jak rozwali na ten portal.
Nie wchodź tam. A jest blisko portalu? Jest w tym pewnie wejściu.
Wybucha! Nie, nie zniszczy jeszcze.
Ej, ja pisałem spawn.
Bo...
Mm. Spawn point.
Moje rzeczy aż tu doleciały ileś.
Ile...
To moje są.
Eee, ja wiem dlaczego.
O nie, kostka magmy ta.
Ja wiem, dlaczego tu są creepery. Bo tu nie ma oświetlenia.
Ej, ona, ta kostka magmy atakuje, jak cię nie ma? To znaczy ta.
No, atakuje. Weź to dużo mnie robię.
Nawet jak jej nie bijesz?
No, bo on atakuje, tylko to pigmeny działają.
Kurde no. Się podsadzić muszę jakoś.
Ta, ta, ta maga jest najgorsza. Żeby lepiej to, żeby tego nie było.
Jem koksa.
O nie, bije mnie, bije mnie.
Gdzie masz koksa?
Ej, bo znalazłem taki.
Ona mnie biła. Ej, ona mnie biła przez chwilę, serio.
Bo w cave'ie byłem.
Daj mi koksa.
Mam y, stack. Taki ileś. I do, y, patrz, mam stack trzydzieści i stack trzydzieści.
O ja. Ej, Sosio, chodź mi pomóż.
Mam.
Ta kostka magmy tutaj jest.
Ziomek, daj koksa.
Dobra. Ja nie mam.
Ja mam koksa, nie.
A, no dawaj koksa jednego.
Daj mi też.
No, no to weźcie postawcie skrzynkę.
A nie ma skrzynki.
<laughs> Masz drewno?
Nigdy. Kto ma kilo?
No to rzuć.
Ej, gdzie są moje itemy?
Ja mam kilo.
No, oddaj, oddaj moje...
Rzuć. Rzuć mi.
Oddaj moje itemy.
Nie, bo tu stack wyleci. Nie będzie nudno.
Oddaj moje itemy.
Chodź.
Mój kilo.
Sosio, chodź.
A, bije mnie, bije mnie, bije mnie. No to jest nie do
Sosio.
On tu nie wejdzie, on tu nie wejdzie.
obrony.
Za gruby jest.
Dobra, ja... Ja tam <laughs> za gruby. Dobra, ja tam już nie idę chyba.
A on tu nie wejdzie chyba.
No.
Dobra, idę.
Nie będzie.
Nie idź tam, Nick, nie idź!
Deklu, deklu, deklu. Jolo.
Nick, bo ja hełm straciłem.
Dedy są takie, to po prostu nie jest to tak, że jesteśmy nowicjuszami albo amatorami w biciu się, albo w Minecrafcie, to po prostu to jest nie do...
Właśnie poszłem po coś, mam. Masz tutaj.
No nie no.
Thank you.
O nie, creeper, creeper!
Chwała ci za to. O, thank you, thank you.
Za... Wy... Ej, wybuch nether. Znaczy ten portal.
Pokaż.
O nie, o nie, o nie, o nie.
No nie da, nie da się przechodzić.
Nie wychodźcie.
Da.
No. Nie no, dobra.
Ja idę, będę go bił.
A jak mi, jak mi...
Przestań.
No to już Spypointa nie pisze na pewno.
Dobra, chodźcie już, bo...
Ała.
Ej, pigman.
Zale, zalecie walnął.
Y, za, za, za mało, bo ja mam koksa.
Daj mi koksa jednego. To rzuć mi wszystkie.
Serio? No jak ja go biłem cały czas, on tyle dostał kulek. Dobra, ja już tam nie idę, że
Żremy.
Oddam ci, masz.
Dobra.
Nie mam, bo ja mam jeszcze.
Ja tu zostaję, zrobię coś pożytecznego. To jest dzień czy noc?
Trzeba je bić.
Dzień, dobra, to idziemy.
Za... Ktoś mnie musi w końcu zabić. Bijemy je! Zabite.
O, nie, małe są.
Chodźcie już.
To takie odgłosy daje.
<laughs> Bijemy slajmy te małe.
No, z tych małych.
Te slajmy, co nie?
To się, to się musiało...
Te garalety.
To ja tak idę jak tam. Dobra, idziemy.
Ty garety ja mam naraz.
Robię jolo.
Ej, ej, masz te, masz te kuli. O te, daj mi tą kulę.
Zamykam drzwi, żeby...
No to...
Bo z tego można potkę zrobić, a ja wiem, jaką potkę zrobić.
W alchemii.
No, ej, miecz tam masz, masz miecz.
Idziemy, zamykamy.
Patrz, tam leży. Za tobą.
Dobra.
Kogo?
Jeśli pamiętajcie, dobijecie dziesięć łapek w górę, zmotywujecie mnie do tego stopnia, żeby nagrać kolejny filmik z ekipą
Nie wiem, gdzie jest. Dopiero. I nie atakuj pigmenów.
Wiem.
Masz jeszcze koksa?
pigmenów.
No, mam jeszcze ziele.
Koks. A już nie ma serduszek.
Patrzcie, jak to zniszczy. Japung.
Nie, się boję.
Japong! O nie, pewnie mnie...
Bo myślałam, że to jakiś zombie.
Zabije mnie pewnie.
O, tam jest ten.
No serio?
Co? Kład?
Ale klepa mi źle idzie teraz.
Mamy się za... Dobrze bijemy.
A nie, no, ale wcześniej no pigmena, znaczy tego gasta zabiłem.
Sosy. No, a my teraz.
No teraz mi jest dobrze. Gasta zabiliście?
Nie, ale zrobiliśmy tego, tą garaletę, tą kostek.
Kostkę. Kostek.
<laughs>
<laughs> Kostek.
To ma kilof?
Ja mam.
Dasz mi?
Dobra, ja idę tutaj.
Dam ci... Nie dam.
Ej, wiecie, że jakimś cudem?
Czekaj, rzucam. Mm.
Bóg zapłać.
Patrz, patrzcie.
Jeszcze masz.
Ej, te zombie...
Bóg zapłać.
Ej, te zombie pigmeny, one wychodzą z tej dziury.
Ja mam cały. Jeden. Mam złoty. Ej, mam...
O, klepa, klepa, klepa.
Chcesz złoty miecz? Ej, chcesz złoty miecz?
Nie. Nie, ja mam mam.
Myślałem, że coś...
Masz, masz. On dobrze bije.
Myślałem, że coś...
No to masz, masz żelazny za to.
Nie, nie bierz, bo on szybko się zniszczy.
Myślałem, że coś lotło, ale nic.
Nie, złotego musimy zostawić do bazy.
To daj.
Przecież one są słabe, te miecze rzut.
Złoty jest najlepszy właśnie.
A nie, ja będę złotym bił.
Złoty jest, złoto jest lepsze niż, dia, dia, niż diaksy.
No ale szybciej się zniszczy.
S O S, ja wysyłam dziś do ciebie. S O S. No jak?
Mm.
Dobra, cięcie.
Gdzie masz glowstone?
Siema, my widzimy się po cięciu i idziemy dalej.
Sosio, poczekaj, poczekaj, ja mam netherracka.
Uuu. Ta piosenka, ta muza.
Ja mam dużo netherracka.
O, tam jest! Ojej, jak mnie zlutowało.
Daj, ja go zniszczę. Ja go zniszczę.
Takie przejścia, wiecie.
Ja go zniszczę. Gdzie masz portal?
Jak montowane.
Ale ja mam kobl, ja mam ten... Yy,
Ej, serio, te pigmeny.
A to można wszystkim niszczyć. Ty by nie zbierał.
ale...
Ej, te pigmeny, one wychodzą z tamtego netheru.
Odejdź. Ja się buduję, ej.
To też tam.
To we dwóch.
No to ty będziesz zbierał.
Ty, bo ja już jestem.
Dobra, idziemy dalej. Ej, no gdzie jesteście? No ja też chcę... Chociaż nie dednąć teraz, bo...
No to nie bij ich.
Zjem koksa.
No tak, ale one atakują.
To bo ich nie bić.
Ale ja ich nie biję nawet.
Albo ty jak pierwszy raz ich zabijesz, chyba walnąłeś, to zawsze już będzie tak.
Co wyście zniszczyli tam?
No glowstone, czekaj, masz dwadzieścia,
To nick.
Glowstone!
masz dwadzieścia.
To będzie w naszym nowym... Ej!
Ej, no rzu- rzuciłem glowstone tam dwa.
Biorę.
To daj...
Oddaj!
Nick! Nick!
O czego?
Sosio! Do, oddaj sosio!
Ziomek, oddawaj mi to.
O czego ja?
Bo, bo sosio, on...
A bo ty szybko zdychasz.
Ta, szybko. A ty to co?
Tak.
Pigment cię za...
Bo on ma, on, on ma koksy.
No to daj koksa.
No ale już więcej nie mam, bo wszystkie dam ci.
Mi?
No.
Mi nie dawałeś.
Ja...
No ale ja mam swoje sześćdziesiąt.
No to daj mi jedno.
Nie wiem, skąd macie w ogóle te koksy, nie wiem z czego.
No ale nie da się tak po jednym.
No, no to rzuć mi stak, ja ci oddam.
No to skrzynkę.
Nie.
Ale raz tylko zjedz koksa.
No ja cię.
Raz.
No on mi nie chce dać.
To sosium.
No tak. No masz zjedz raz koksa. Zjedz i oddawaj mi.
Dobra, czekaj.
Pigman idzie atakować cię.
Właśnie. Bez tobą to zawsze nie wiadomo. Oddawaj koksy.
Masz.
Będziemy się tak dzielić. Nie wiem skąd te koksy macie, ale korzystam.
Bo ja, ja to zrobiłem. No au! Wiesz, ja też mam koksa.
Nie bij, nie bij, bo cię zaatakują. To nie ma...
Nie!
A wszystkie się zaatakują zaraz.
O, zabiję go.
O, tam jeszcze mam ten. O nie, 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 nie.
To pigment.
Atakuję. Ej, no dajcie mi miecz, bo ja wtedy nic nie lota mi z niego.
Yy, masz kamienny.
Gdzie?
Rzucam ci.
No, ja chcę, żeby to trochę mi wyleciało coś.
Ja będę złotym bił na razie.
To ja będę pigmeny atakował, dobra?
No to atakuj, tak zdechniesz.
Sosio, ja będę szukał tego, wiesz, glowstone'u. Jak to się nazywa glowstone?
Glowstone.
No.
No.
To ja idę tego szukać. Masz, masz, Dąbrowski.
Świecący blok.
Dobra, już to, to nie jest jakiś koncert.
Chodź tu, tu. Zabiłem go.
Glowstone jest.
O, mam miecz!
Gdzie?
Ale patrz, to po, pod tym jest idealnie.
O nie, to nie schodź, bo możesz zdechnąć.
No chodźcie tutaj.
No wiem.
Dodam.
A nie.
Mam miecz!
Przecież podsadzę się tam blokiem.
Mhm.
Ja szukam pigmenów. O, jest pigmen.
Ej, ale mnie nie bijcie, please.
Okej.
Ktoś mnie atakuje. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dedam.
Jakieś wyjście mam, patrz. Gdzie ja jestem?
No nie, no już prawie, prawie.
Bo ja tylko...
Siema. My widzimy się po cięciu i... No i no...
No coś tam.
Już wiem, gdzie to jest chyba. To jest blisko wyjścia. I wy...
Ej, albo i...
A ja się boję tych w ogóle ghastów.
wyjścia i... Wyjścia i wyjścia.
Ej, ktoś idzie mi pomóc, Sosio?
Za chwilkę.
Nie.
A w czym?
E, żeby zdobyć ten glowstone.
A gdzie, gdzie masz ten... O, czekaj, bo...
O kurde, mas.
Nie myślę, że to się wszystko te rzeczy spaliły, bo...
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
O łapce wiem.
Sporo tego było.
Ej.
Pewnie znikły.
Chociaż mam na koksa. Mam koksa, żerę koksa.
Ej, gdzie jesteście? Dobra, idę do was, to dajcie mi miecz. Byle jaki, dobra?
Nie, ja nie udam, bo ja nie, nie, bo tu jest gast, ja dedny.
Sosio.
Czekajcie. Mam laga.
Idę szukać sosia. A ja nie żartuję.
No dajcie mi.
Ja mam laga, nie mogę praktycznie nic robić.
Sosio, dasz mi?
Czekaj, nie, bo od tego rozsadzenia mam laga.
No ale.
No
Już.
Nawet nie mam jabłka żadnego.
Wiesz, kiedy mam lag?
No dajcie mi.
O Jezus, weź, bo ja... U mnie nie ma lagów, co nie?
Nick, daj.
Nie, bo to od tego wszystkiego, żebyście...
O, tu są moje itemy.
Ja jestem gospodarzem serwera, dlatego.
Itemy moje. Ej, itemy moje.
Zbieraj.
Nie no, ja tak nie, tak się nie da grać. Czekajcie.
U mnie działa wszystko.
No wow, bo...
A nie.
No niby nic, nigdy nie masz laga. Na pewno.
No nie mam. U mnie też działa.
A może, no, umyj się wszyscy.
Tak mój.
Chodź tu, ty pigmenie, to ten mnie pewnie zabił. Gówno jedne, dziadyga jedna.
Weź nie dedaj.
Czekajcie, bo ja nie wiem, jak wyjść teraz. Taką laga. Nie wychodź, nie!
No tak.
No i teraz klepa.
No co mi to da?
Do widzenia. Nie ma szans.
No czekać. Żeby lag. No tak
Co w ogóle?
Ja asystuję Sosję.
To nic nie daje.
Ej, co to daje ten jakiś samorodek złota?
Ej, weźcie mi stwórzcie drogę, bo ja nie mogę.
Tak.
Nie, weź, bo ja jestem takim kaleką, że nie wiem.
Okej.
Ej. Sosio albo Nick. Co ten daje samorodek złota jakiś?
No złoto może stworzyć, ale to tu trzeba tak. Tak.
Ja mam trzydzieści dziewięć tego, tego kwarcu.
To daj mi.
A jak ja ci mam dać, jak, jak ty się...
Już się ruszam.
O, dwa miecze mam. Złote.
Masz. Bierz to szybko, naprawdę.
No mam to.
Weźcie mnie najlepiej zabijcie.
Mam stak i szesnaście. Zabicie?
Nie, jeszcze nie. Aż mi... <laughs> Nie no, to się nie da z takim czymś wytrzymać.
Zabicie?
Ej, nick, znaczy aniołowy, zrób cięcie.
Cięcie. My wracamy po cięciu i... O nie, o nie, o nie. W lawę bym wpadł.
No, no to dobrze, że nie.
Wiecie, to gówno jest takie zielone.
Następny odcinek to już pewnie będzie, nie będzie z, z
No.
Nie derze.
Netherem.
Jedna osoba będzie, jedna.
Normalnie.
Pewnie ja. Znaczy...
Ale raz na jakiś czas będziemy szli do Netheru.
No, żeby z itemów jakiś.
Będziemy się zmieniać, będziemy się zmieniać.
Tak, odcinki co nie będą? Co trzy dni, czy co, czy, czy co cztery?
Trzy, cztery.
Jak wy, jak wy chcecie.
Kliknijcie dzwoneczek, żeby widzieć powiadomienia o nowych filmach, bo nie wiadomo, kiedy się pojawi.
Ty cave'a chyba mam. A nie wiem.
Ej, glowstone!
Bo, no to, to idź go niż, niż.
Można y, mieczem?
Nie, można wszystkim, można sześciu.
Nawet ręką?
No.
I wypadnie z niego?
O, nie gdzieś tutaj system.
Co? No wpadnie.
Ano. Po dwa wypada.
Ej, gdzie?
Ja, ale dużo tego.
No. Idę do ziomka, będę ziomek ci wspierał.
Nick, weź to zabierz, bo tam upada ten.
Nie, bo ja...
To zjem koksa. Koksa dam radę.
Jest. Ja, daj, to daj mi, daj mi.
dwadzieścia dziewięć tego mam.
Albo sam ja będę to trzymał, żebyś nie zginął na wielkim
Czekaj, ho. Masz.
No bo gdzie my mamy wyjście, bo mi się...
tym. Ej, ej, Sosio, masz ten glowstone jeszcze?
Na czterdzieści siedem mam.
No to chodź, ja, ja ci dam,
O, pigman.
Nie, ja wolę do bazy wrócić.
ja ci dam. Ale chodź, glowstone, to właśnie go położysz.
Nick, chodź mi pomożesz, trzeba naprawić bazy.
Nie, ja muszę...
Do... Ja zostaję tutaj.
To idę z tobą.
No dobra, ho.
Ej, ma, masz... Chcesz... O, wracamy, wracamy.
Gdzie jest wyjście?
Nie wiem.
No, zrobiłem taką wieżę.
A gdzie? W ogóle nie wiem, w którą stronę iść.
O, już, chodźcie. O tu, przy tej wieży,
A, to tam.
Czekaj.
przy tym pe penisie. <laughs> No, o tu.
W tym penisie.
O tu.
A, to tu, okej, okej.
O nie, o nie! Tam jest to to gówno.
Okej. A, to to...
O kurde.
Nie bij mnie.
Sorry.
Nie wiem, skąd my te koksy mamy. A nie, ty tylko... Te koksy tylko używamy...
Nie, to
To tam to są.
w razie czego?
Tylko do netheru, czekaj, bo...
No.
Gdzie to teraz? Chyba w tą.
Jak mam mało H P, chodź.
W netherze to jest obowiązkowe chyba.
Jeszcze w dół chyba, nie. Jak mam...
E, czekajcie, dobra. Wszyscy idziemy już, wracamy wszyscy.
No już wracam. Będę pierwszy. Pierwszy.
Ja pierwszy byłem.
Ja. We dwóch.
I co?
Pierwszy wyszł.
Teraz naprawiamy to, kto ma drewno.
Yy, właśnie nikt nie ma. To idę rąbać.
Dobra, ludziska, to by było na tyle.
E!
Jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o następnych filmikach. Zostawcie y, komentarz, subskrypcję, jak mówiłem. Jeśli, jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, siema, cześć! O,